Pentagon zwołał głównych przywódców sił zbrojnych w Wirginii na nadzwyczajne spotkanie. Powód, według źródeł wewnętrznych, miałby wiązać się z tajemniczym obiektem trzy i Atlas. Obserwatoria kosmiczne wykryły coś niezwykłego poruszającego się w kierunku naszego Układu Słonecznego z prędkościami, które wydają się niemożliwe. Sekretarz Obrony nakazał, aby spotkanie odbyło się trzydziestego września w bazie Korpusu Piechoty Morskiej w Quantico. Oczekuje się obecności setek wysokich rangą oficerów, generałów, admirałów i dowódców wszystkich rodzajów sił, w tym sił kosmicznych. Szacuje się, że udział weźmie około osiemset osób, co byłoby jednym z największych zgromadzeń kierownictwa wojskowego w historii kraju. To, co po spekulacje, to brak oficjalnych informacji. Stacje monitorujące, które śledziły trzy i Atlas, doświadczyły nagłych przerw w działaniu. Dla niektórych analityków nie jest to rutynowe spotkanie strategii, lecz bezpośrednia odpowiedź na potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Tymczasem, w ciszy i w nocy, bazy morskie od Norfolk po Pearl Harbor otrzymały specjalne rozkazy. Przemieszczono wybrane floty, przygotowano systemy sonarowe i aktywowano sieci obronne połączone z satelitami. Chociaż nie było oficjalnych komunikatów, miłośnicy obserwacji satelitarnych zauważyli ruchy okrętów poza zaplanowanymi ćwiczeniami. Nie były to zwykłe jednostki, były to niszczyciele z systemami Aegis, krążowniki obrony przeciwrakietowej i okręty podwodne do głębokiego nadzoru. Dlaczego to marynarka wojenna, a nie NASA, prowadzi reakcję na obiekt kosmiczny? Wewnętrzne wycieki dają niepokojące wyjaśnienie. Dane z teleskopu Jamesa Webba i obserwatoriów wojskowych sugerują, że trzy i Atlas nie zachowuje się jak kometa. Jej emisje, zmiany trajektorii i odczyty metaliczne wskazywałyby na coś nienaturalnego. Nawet jeśli istniałoby minimalne prawdopodobieństwo, że jest kontrolowany, priorytetem byłoby przygotowanie militarne. Mówi się nawet o połączonych protokołach kontaktowych między marynarką wojenną a dowództwem kosmicznym, planach, które przez dekady uważano za teorie spiskowe. Jeszcze bardziej uderzające jest to, że marynarka nie tylko rozmieszczała zasoby w kosmosie, ale także na morzu. Stacje hydroakustyczne, pierwotnie zaprojektowane do śledzenia sowieckich okrętów podwodnych, są obecnie rekonfigurowane. Niektórzy eksperci sugerują cicho, że jeśli trzy i Atlas to coś więcej niż zwykły obiekt, mógłby nie tylko poruszać się po niebie, ale także wchodzić w interakcję z oceanami Ziemi. To mogłoby wyjaśniać rozmieszczenie okrętów w cichych siatkach pod wodą, jakby oczekiwano czegoś, o czym nikt publicznie nie poinformował.
Z kolei naukowcy z NASA mieli wyrazić obawy w dokumentach wewnętrznych. Zgodnie z tymi przeciekami, obiekt wykazuje anomalie energetyczne i cechy niezgodne z ciałami naturalnymi. Chociaż publicznie podano, że trzy i Atlas miał około jednego kilometra średnicy, rzeczywiste obliczenia wskazywałyby na od trzydziestu do pięćdziesięciu kilometrów, rozmiar zdolny do spowodowania masowej dewastacji, gdyby uderzył w Ziemię. Jednak oficjalne komunikaty nadal pozostają ostrożne, niejasne i uspokajające. Podczas gdy w tajemnicy wydaje się rozwijać przygotowanie na scenariusz, który jeszcze niedawno uważano za niemożliwy. Potem nadszedł drugi ostrzegawczy sygnał – emisja. Analizy spektrograficzne zaczęły wykrywać powtarzające się impulsy podczerwone, uporządkowane w formie wzoru. Na początku analitycy myśleli, że to przypadek, błąd w pomiarach. Jednak wraz z każdym kolejnym potwierdzeniem z innych teleskopów, anomalia przestała być kwestią sporną. To nie był przypadkowy szum, to był rytm, rytm sugerujący komunikację. Pomimo tego, publiczna wersja NASA była odmowna. Twierdzono, że wzory były artefaktami pomiarowymi i że dziwna smuga emisji była naturalnym strumieniem. Jednak w agencji niektórzy naukowcy zaczęli mówić o źródle emisji kierowanej. Jeden z sygnalistów twierdził nawet, że domniemany sygnał zawierał odstępy liczb pierwszych, klasyczny hipotetyczny wskaźnik inteligentnego pochodzenia. Kiedy te odkrycia dotarły do kanałów wojskowych, przestały być tajemnicą naukową i zaczęto je postrzegać jako zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Nakazano NASA milczenie, ograniczono dostęp do danych z teleskopu Webba, a niezależni astronomowie zobaczyli, jak blokuje się im informacje. Na forach i w sieciach społecznościowych zaczęła się rozprzestrzeniać myśl, że rząd nie tylko ukrywa, czym jest trzy i Atlas, ale też co robi. Plotka nasiliła się, gdy dowiedziano się, że Elon Musk miał rzekomo uczestniczyć w prywatnym spotkaniu w tej sprawie. Według przecieków SpaceX, przy użyciu swojej sieci Starlink, wykryło zakłócenia podczas zbliżania się trzy i Atlas. Musk opublikował, a potem usunął kryptyczny komunikat. Jest większe, niż mówią. Ale jeśli rozmiar i sygnały nie były jedynymi tajemnicami, czego jeszcze NASA bała się ujawnić, gdy plotki o trzy i Atlas wyszły poza środowisko naukowe i dotarły do Waszyngtonu, nie dało się ich już powstrzymać. Ustawodawcy zaczęli otrzymywać tajne raporty i wkrótce wybuchła polityczna burza. Niektórzy senatorowie domagali się przejrzystości. Czy to był tylko dziwny kometa, czy coś celowego, co wchodziło do naszego Układu Słonecznego? Biały Dom odpowiedział ostrożnie sformułowanymi oświadczeniami: sytuacja jest w trakcie przeglądu. Nie ma zagrożenia dla społeczeństwa. Jednak za kulisami narastało zaniepokojenie.
Nawet postacie publiczne włączyły się do sprawy. Prezydent Donald Trump określił trzy i Atlas jako większe ukrycie niż Roswell i oskarżył NASA o ukrywanie prawdy. Musk z kolei po podejrzenia, sugerując, że zmiany trajektorii obiektu były technologicznie sugestywne. Jego post zniknął w kilka godzin, ale zrzuty ekranowe rozprzestrzeniły się po całym świecie. Tymczasem fora konspiracyjne kipiało od teorii, że trzy i Atlas to sondy obcych, przebrana broń lub nawet biblijny znak. Na YouTube transmisje na żywo gromadziły miliony wyświetleń, amatorscy astronomowie celowali trzepoczącymi teleskopami w niebo, próbując zobaczyć to, co rządy wydawały się upierać w ukrywaniu. Powszechny strach nie ograniczał się do internetu. W nadmorskich miasteczkach blisko baz wojennych ludzie zaczęli zauważać niezwykłą aktywność, nocne ćwiczenia bez wyjaśnienia, głośne odgłosy na otwartym morzu i całe porty zamknięte. Pojawiły się plotki, że trzy i Atlas był śledzony nie tylko z przestrzeni kosmicznej, ale także z morza. Nawet tradycyjne media nie mogły zignorować tej historii. C N N opisało trzy i Atlas jako najdziwniejszego odwiedzającego międzygwiezdnego, jaki kiedykolwiek został wykryty. Fox News posunęło się dalej, cytując źródła z Pentagonu, które określały obiekt jako strategicznie niepokojący. W ciągu kilku godzin temat przeszedł od marginalnej rozmowy do centrum polityki globalnej. Najbardziej niepokojącym elementem całego tego epizodu nie była reakcja publiczna, choć była intensywna, natychmiastowa i pełna niepewności, lecz odpowiedź, która rozwijała się w najbardziej tajnych kręgach władzy. Kilka raportów, pochodzących ze źródeł mających dostęp do informacji sklasyfikowanych, zgadza się w jednym szczególe, który z czasem stał się niemożliwy do zignorowania. Na zamkniętych spotkaniach najwyższego szczebla, w agencjach takich jak DARPA, N S A i Północne Dowództwo, wielokrotnie dyskutowano o alarmującej hipotezie. Ostrzeżenie, które początkowo wydawało się zbyt ekstremalne, by traktować je poważnie, ale które z biegiem dni nabrało wagi, możliwość, że trzy i Atlas nie jest po prostu wędrującym ciałem niebieskim, lecz strukturą zdolną do manewrowania, rozwijającą się podczas swojej koniunkcji słonecznej. Zdanie, które powtarzało się w tych depeszach, zawsze cicho, z ciężarem czegoś zakazanego, było tak krótkie, jak niszczycielskie. To nie jest skała, to nie jest przypadkowe. A jeśli to stwierdzenie było prawdziwe, jeśli trzy i Atlas miał jakikolwiek stopień kontroli nad swoją trajektorią, nawet minimalny, nawet szczątkowy, wtedy strach, który zaczynał ogarniać wysokie kręgi w Waszyngtonie, nie był przesadzony. Był to nieunikniony wniosek. W miarę jak napięcia polityczne narastały, a media zaczynały niebezpiecznie zbliżać się do właściwych pytań, Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych podjęła widoczne działania, mimo że oficjalnie zaprzeczono ich faktycznemu zaistnieniu. Reakcja awaryjna przestała być teoretyczna i stała się operacją aktywną.
Ale tego, co dokładnie starano się przechwycić, nikt nie wiedział, nawet wśród średniego szczebla Pentagonu, było jasne. Czy to była statek? Czy sonda? Czy broń? Czy sygnał czegoś innego? Pod koniec lata maska opadła. Nie było już dalszych wysiłków, by ukryć pilność podejmowanych działań. Całe eskadry zostały przeorganizowane w ciągu kilku dni. Systemy radarowe były eksploatowane do granic ich możliwości technicznych, zwiększając swój zasięg poza zwykłe normy. A pod powierzchnią oceanu zaczęło działać coś jeszcze bardziej delikatnego. Wysokotajne kable podmorskie, pierwotnie zaprojektowane do szpiegostwa akustycznego, zaczęły przesyłać informacje w czasie rzeczywistym bezpośrednio do centrów dowodzenia w Pentagonie i Fort Meade. Chociaż publicznie mówiono o rutynowych ćwiczeniach wojskowych, za zamkniętymi drzwiami sytuacja wyglądała inaczej. Późniejsze przecieki ujawniły aktywację zestawu wytycznych, które od lat były uśpione, protokołów awaryjnych opracowanych podczas zimnej wojny, dyskretnie zaktualizowanych w latach dwutysięczny rok dla scenariuszy kontaktu niekonwencjonalnego. Dokumenty te, których istnienie nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone, opisywały kroki, jakie musiałaby podjąć marynarka wojenna, gdyby Ziemia zetknęła się z obiektem, którego nie dałoby się zaklasyfikować ani jako naturalny, ani jako ludzka technologia. Obiekt taki jak trzy i Atlas C wywołało tę aktywację? Były to dwa wydarzenia, różne, lecz równie niepokojące. Pierwsze z nich to seria drobnych zmian, ale powtarzalnych i mierzalnych, w trajektorii trzy i Atlas. Na pierwszy rzut oka mogły wydawać się wynikiem znanych procesów fizycznych, takich jak odgazowywanie czy wpływ wiatru słonecznego. Jednak analizy orbitalne wskazywały coś innego. Zmiany były symetryczne, spójne i, co najbardziej niepokojące, przewidywalne. Było to tak, jakby ktoś, albo coś, dokonywał drobnych poprawek, jakby korygowano kurs z precyzyjnym zamiarem. Drugie zdarzenie było jeszcze bardziej niepokojące. Głębinowe stacje nasłuchu, rozmieszczone w strategicznych punktach Oceanów Spokojnego, Atlantyckiego i Indyjskiego, zaczęły rejestrować niskoczęstotliwościowe brzęczenie, rodzaj sygnału zazwyczaj kojarzonego z aktywnością tektoniczną lub przejściem dużych okrętów podwodnych. Jednak te sygnały nie odpowiadały żadnemu znanemu wzorcowi geologicznemu ani żadnym identyfikowalnym operacjom wojskowym. Najbardziej niepokojąca była ich synchronizacja. Brzęczenia dokładnie pokrywały się z szczytami emisji podczerwonej wykrytymi przez obserwatoria kosmiczne, gdy trzy i Atlas przechodził przez określone punkty swojej orbity. Implikacja była przerażająca, sygnały nie były skierowane wyłącznie w przestrzeń kosmiczną. Również rezonowały z oceanami Ziemi.
Ta możliwa więź między niebem a morzem skłoniła marynarkę wojenną do wejścia w stan operacyjny bez precedensu od ataków z jedenastego września. Atomowe okręty podwodne wyposażone w najnowocześniejszy sonar i wysoce czułe systemy walki elektronicznej zostały cicho rozmieszczone. Najnowocześniejsze lotniskowce zostały przekształcone w pływające centra dowodzenia, strategicznie rozmieszczone w kluczowych szlakach tranzytowych. Równocześnie firmy telekomunikacji satelitarnej zgłaszały anomalie, zakłócenia w określonych pasmach częstotliwości, niespodziewane utraty sygnału, a w niektórych przypadkach całkowite blokowanie kanałów używanych do obserwacji satelitarnej. Za oficjalną ciszą zaczęły pojawiać się świadectwa. Emerytowani wojskowi, analitycy satelitarni, cywilni kontraktorzy. Wszyscy wspominali to samo – ćwiczenia. Ćwiczenia szybkiego reagowania na zagrożenie, które nie pochodziło z żadnego kraju. Pojawiło się pytanie wśród tych, którzy byli bliżej danych, a jeśli trzy i Atlas nie przejeżdżał? A jeśli się zatrzymał? A jeśli zaczął schodzić? Do tego momentu pomysł wejścia w atmosferę był jedynie marginalną spekulacją, ale z każdym dniem, który mijał, możliwość ta stawała się coraz trudniejsza do zignorowania. To był moment, w którym nowy element całkowicie zmienił sytuację. Element, który nie pochodził z teleskopów ani satelitów, lecz z samego Pentagonu. Analityk wywiadu technicznego, pod ścisłym warunkiem anonimowości, ujawnił odkrycie, które wywołało lodowate milczenie nawet wśród najbardziej doświadczonych oficerów. Według jego zeznań, dane radarowe wysokiej rozdzielczości nie tylko ujawniały, że trzy i Atlas był znacznie większy, niż NASA publicznie przyznawała. Najbardziej niepokojąca była jego budowa, nie był całkowicie stały. Nie całkiem. Najbardziej zaawansowane czujniki wykazywały niespójności, których nie dało się wyjaśnić, jeśli byłaby to naturalna skała. Były obszary obiektu, gdzie teoretycznie powinna panować gęstość, ale znajdowały się tam strukturalne puste przestrzenie o geometrycznych i powtarzalnych wzorach. To był projekt, a nie losowa formacja. Inżynierowie, którzy przeanalizowali odczyty, opisali go jednym słowem – architektura. Struktura wewnętrzna bardziej przypominała wzmocniony kadłub statku niż chaotyczne rozdrobione fragmenty asteroidy. Do tego doszedł drugi odkrycie. Sieci hydroakustyczne, te same, które przez dziesięciolecia nasłuchiwały sowieckich okrętów podwodnych przecinających Arktykę, zaczęły rejestrować impulsy ultraniskiej częstotliwości co jedenaście i dwa dziesiąte sekundy. Ten rytm, porównany z wcześniejszymi zapisami, ujawnił coś wstrząsającego, był dokładnie taki sam jak wzór emisji w podczerwieni wcześniej wykryty przez NASA w trzech i Atlas.
Jeden sygnał, dwa środki. Przestrzeń. Ocean. Ta sama wiadomość, jak zsynchronizowane echo rezonujące w dwóch różnych światach. Co to wszystko miało znaczyć? Nikt nie wiedział tego na pewno. Jednak hipotezy przestały być naukowe i stały się strategiczne. Dla niektórych sugerowało to formę komunikacji. Dla innych próbę mapowania. A dla węższego, ale coraz bardziej słuchanego grona oznaczało to coś poważniejszego – przygotowania. W miarę jak obiekt znany jako trzy i Atlas zbliżał się do wnętrza Układu Słonecznego, jego zachowanie zaczęło się zmieniać w coraz bardziej wyraźny sposób. Kiedy pewne przecieki dotarły do Kongresu Stanów Zjednoczonych, nerwowość ponownie zapanowała w Waszyngtonie. Poufne raporty ostrzegały, że jeśli trzy i Atlas będzie podążał swoją obecną trasą, minie Ziemię w ciągu kilku miesięcy. Chociaż nie miał uderzyć w planetę, jego niemal idealne wyrównanie z płaszczyzną orbitalną nie mogło być przypisane przypadkowi. W internecie fora spiskowe eksplodowały teoriami, że trzy i Atlas był statkiem macierzystym, że przybył po zasoby lub że był powiązany ze słynnymi czarnymi trójkątami, o których wojskowi piloci wspominali potajemnie przez lata. W mediach niektórzy dziennikarze zaczęli sugerować dziwne zachowania, choć unikali jakichkolwiek bezpośrednich odniesień do życia pozaziemskiego, określając je mianem paranoi. Jednak wewnątrz marynarka wojenna U S A nie spuszczała gardii. Przeznaczono fundusze awaryjne na programy sklasyfikowane. Nakazano nowym okrętom podwodnym patrolowanie strategicznych obszarów Atlantyku. A dokument, który później został ujawniony, wywołał alarmy. W nagłówku widniało wydarzenie Atlas, poziom jeden gotowości. Ta kategoria jest używana wyłącznie wobec zagrożeń potencjalnie egzystencjalnych. A jednak to nie było najbardziej niepokojące. Gdy nadeszła jesień, sytuacja przestała być tematem tajnym i stała się pilnym priorytetem. Przez miesiące trzech i Atlas był miejscem tajnych spotkań, dyskretnych ruchów wojskowych i wycieków, które wymykały się kontroli rządu. Ale kiedy obiekt osiągnął najbliższy punkt względem Słońca, moment, w którym Ziemia na krótko zostaje oślepiona przez blask słoneczny, wszystko się zmieniło. Podczas tej koniunkcji słonecznej stracono łączność z Atlasem. Teleskopy nie mogły go śledzić, a sygnały radiowe były zakłócane przez interferencje plazmy słonecznej. Pozostawało jedynie czekać, aż pojawi się po drugiej stronie. Kiedy w końcu się to stało, dane, które nadeszły, wstrząsnęły wszystkimi ośrodkami kontroli. trzy i Atlas nie poruszał się już po tej samej trajektorii. Zmiana była niewielka, zaledwie o kilka stopni, lecz wystarczająca, aby zaburzyć wszystkie modele predykcyjne.
Ani NASA, ani Europejska Agencja Kosmiczna, a nawet tajne programy wojskowe Pentagonu nie były w stanie wyjaśnić tego odchylenia. Jedyna hipoteza, która pozostawała w grze, była również najbardziej niepokojąca. trzy i Atlas manewrował samodzielnie. W centrach dowodzenia marynarki wojennej napięcie było wyczuwalne. Ćwiczenia, które były przeprowadzane w tajemnicy, przestały być tylko symulacjami. Okręty wojenne zostały przemieścić, okręty podwodne wysłano na nowe głębokości patrolowe, a satelity wywiadowcze skierowały swoje czujniki w stronę nieba, które nagle wydawało się wrogie. Siły powietrzne podniosły swój poziom gotowości. Wszystko działo się w milczeniu, w sposób skoordynowany. Tymczasem rząd utrzymywał spokojną oficjalną retorykę, twierdząc, że śledzenie obiektu przebiega normalnie. Ale niewielu w to wierzyło. Nie po wyciekach informacji. Nie po tej dziwnej smugie, która przypominała bardziej system napędowy niż kosmiczny pył. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. Elon Musk publikował niejednoznaczne komentarze w mediach społecznościowych, sugerując, że SpaceX przygotowuje się do współpracy w operacjach obronnych. Donald Trump podczas wiecu wyborczego oskarżył rząd o ukrywanie prawdy obcych. Media przedstawiały sprzeczne wersje wydarzeń. Niektóre wyśmiewały strach, inne podsycały go, przedstawiając domniemane przecieki o pilnych spotkaniach w Białym Domu. Tymczasem ludność zaczęła patrzeć w niebo. Transmisje na żywo nieba zdobywały miliony wyświetleń. W czatach krążyły plotki o świetlistych obiektach w pobliżu Księżyca. Czy trzy i Atlas była sondą, statkiem, czy czymś jeszcze dziwniejszym? Niektórzy przywódcy religijni interpretowali to jako znak boski. Analitycy ekonomiczni ostrzegali przed możliwą niestabilnością rynków, jeśli strach wymknąłby się spod kontroli. Wtedy nastała cisza. Przez trzy kolejne dni morskie sieci nasłuchowe marynarki wojennej, używane do wykrywania okrętów podwodnych i trzęsień ziemi, przestały rejestrować pulsacje elektromagnetyczne związane z trzema i Atlas. Nie było żadnych sygnałów. Ani echa. Jedynie niepokojąca pustka. Władze tłumaczyły to konserwacją techniczną, ale analitycy nie byli przekonani. Niektórzy sugerowali, że trzy i Atlas oddalił się poza strefę wykrywania. Inni, bardziej mroczni, twierdzili, że nie odszedł, że po prostu ukrył się, już w orbicie okołoziemskiej, ukryty na widoku.
I tak więc historia nie kończy się odpowiedziami, lecz niepewnością. Marynarka w najwyższej gotowości. Rząd mówiący półsłówkami. Społeczeństwo podzielone między strachem, ciekawością a niedowierzaniem. Bo prawdziwe pytanie nie brzmi już, czym jest trzy i Atlas. Prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego teraz? Dlaczego Ziemia? Dlaczego akurat w tym momencie, gdy w końcu mamy technologię, by to zobaczyć, a wtedy decyduje się zmienić swój kurs? Niektórzy wierzą, że odliczanie już się rozpoczęło. A w tej ciszy jest prawda, która rezonuje głośniej niż jakikolwiek sygnał. Cokolwiek by nie był trzy i Atlas, wie, że go obserwujemy i być może już nas również obserwuje.